Dla większej chwały Twej i zbawienia ludzi. Dla większej chwały Twej i zbawienia nas.
Ja też dzisiaj chcę Ci zadać pytanie.
W dzisiejszej Ewangelii, trudnej do zrozumienia, Pan Jezus porównuje Eliasza do Jana Chrzciciela, może bardziej Jana Chrzciciela do Eliasza. Jaka była różnica między nimi, jakie podobieństwa? Otóż więcej było tych podobieństw. Eliasz, który walczył z królem Achabem, a może bardziej walczył z jego żoną Izabel, która chciała go zabić. I święty Jan Chrzciciel, który również w jakiś sposób walczył z królem Herodem. Król Herod, który żył w grzechu, Jan, który się na grzech nie zgadzał. Jeden i drugi prorok walczył z grzechem, nie z człowiekiem, ale z grzechem. Co ich łączy? Radykalizm. Radykalizm wiary. Niestety nieraz utożsamiamy radykalizm z fanatyzmem, a to nie to samo. Radykalizm to przede wszystkim brak zgody na grzech. Mój i drugiego, ale także radykalizm to chęć bycia lepszym, zmagania się ze sobą, praca nad sobą i bycie coraz lepszym. Jan Paweł drugi powiedział kiedyś takie zdanie: wymagajcie od siebie, choćby inni od was nie wymagali. To jest ten radykalizm, radykalizm Ewangelii. Chcieć więcej, mocniej, bardziej. Święty Ignacy mówił o zasadzie magis, żeby być bardziej podobnym do Jezusa, więcej od siebie wymagać, bardziej do Niego przylgnąć, cały czas się zmagać ze sobą i być lepszym człowiekiem. To jest ten radykalizm Ewangelii, który przedstawiają Eliasz i Jan Chrzciciel. Zadam Ci pytanie, jak jest z Twoim radykalizmem ewangelicznym?